Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Będzie to film związany z makijażem, a dokładnie z testem paletki z Hourglass Ambient, ta z jelonkiem. Tego co dobrze kojarzę, poprawcie mnie, jeśli się mylę, że te paletki są wypuszczane w okresie właśnie takie limitowane, świąteczne, na Boże Narodzenie i tak dalej. I w tym roku jest właśnie jelonek i są jeszcze inne wypuszczone. Ale ja tą paletkę dostałam w prezencie od Ani na urodziny. Także Aniu, bardzo Ci dziękuję za prezent. Także będziemy sobie dzisiaj to testować. Ale zanim przejdziemy do testów, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli tego nie robicie, lajkowania jak najwięcej i podbijania, komentowanie oczywiście, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału. Filmy docierają do większej liczby odbiorców, nowych widzów, nowych subskrybentów, także Was to nic nie kosztuje, a w ten sposób wspieracie mój kanał i za to Wam bardzo dziękuję. Paletka jest w takim, przyszła mi w takim kartonowym opakowaniu i nazywa się ona Ambient, jeśli dobrze kojarzę. Czekajcie, nie z tej strony. Nie, można i z tej. Dobra, nieważne. I paletka wygląda tak samo jak opakowanie. Także super. Tak się prezentuje paleta. Opakowanie jest metalowe, ciężkie, porządne. I zamknięcie mam magnetyczne. I tak, tutaj mamy lusterko i tak wygląda tutaj paleta w środku. Mamy tutaj dwa, przepraszam za telefon, dwa pudry do twarzy, bronzer, rozświetlacz i dwa róże. Powiem Wam, że no bardzo ładnie to wygląda. W paletce oczywiście. Także już się nie mogę doczekać, żeby przetestować to i zrobimy swatche. Także Przechodzimy już do testowania. Przechodzimy już do... <clears throat> Światło się lampa odbija. Do testu tej paletki, ale zanim będziemy ją testować, to najpierw sobie zrobimy takie swatche. Paletka do konturowania twarzy jest Hourglass Ambient. Tak mi się wydaje, że to jest ta nazwa. I tutaj mamy tak, dwa na górze pudry, bronzer, rozświetlacz i dwa róże. Także zaraz sobie tutaj zrobimy swatche i będziemy nakładać na twarz. Także tutaj, no wiadomo, puder to tak ciężko będzie widać, ale może się uda. Teraz ten drugi puder. On jest ciutkę z deka ciemniejszy niż ten pierwszy. Ma taką różowawą poświatę. Ten jest bardziej taki beżowy pierwszy, a drugi ma poświatę taką różową. Teraz przejdziemy do bronzera. Bardzo ładny, delikatny taki bronzer. Dołożę go jeszcze. Śliczny jest. No i teraz bierzemy się za rozświetlacz. Powiem Wam, że <clears throat> przepraszam, jeszcze go tu dołożę. Spodziewałam się większego blasku. Taki daje... No, ja bym powiedziała, że to jest bardziej puder niż rozświetlacz. Ale tu z tyłu pisze, że to jest rozświetlacz, highlighter. Ale naprawdę daje bardzo, bardzo delikatny efekt. Także sobie teraz wyczyszczę palce i przejdziemy do dwóch ostatnich produktów, bo nie cieni. I są to róże. Weźmiemy pierwszy. On jest taki koralowy. Zaraz zobaczymy, jak on będzie.
Taki delikatny też efekt daje, ale też jest ciekawy kolor. No i ostatni taki najbardziej różowy, ale ten róż jest taki pastelowy. Ojej, jaki on jest delikatny. Dołożę go. Widzicie? A tutaj w porównaniu do tego różu, to ten jest naprawdę delikatny, musiałam dołożyć go. Ogólnie powiem Wam, że te produkty do twarzy są delikatne, takie, no krzywdy sobie nimi nie zrobimy na pewno. To mogę Wam powiedzieć. Także okej. Ja częściowo makijaż już mam zrobiony. Teraz zostało mi właśnie przypudrować twarz, nałożyć bronzer, róż i rozświetlacz. Także przechodzimy już. I dzisiaj puder użyję ten pierwszy, który jest bardziej beżowy. I tutaj jest tutaj. Pędzel jest trochę większy niż tutaj ta wytłoczka. No ale zobaczymy. Trzeba jakoś uważać, mniejszy pędzel używać. Zobaczymy. Nałożyłam puder na tą stronę twarzy. Tutaj nie ma go. Czy jest jakaś różnica? Nie wiem, ja nie widzę. Okej, dołożę na resztę twarzy i przejdziemy do kolejnego produktu. Ok, mam nałożony już ten puder na całej twarzy. Powiem Wam, że no spoko to wygląda. Jest niewidoczny, po prostu na twarzy jest niewidoczny. <clears throat> No okej. Teraz przejdziemy do bronzera. I tutaj mamy jeden w palecie, także go nakładamy. Zobaczymy. Tak się nabiera delikatnie, ale to będziemy najwyżej dokładać.
No i tak wygląda bronzer nałożony tutaj. Tutaj nie mamy jeszcze. No daje to taki delikatny efekt. Ale powiem Wam, że to nie jest mój ulubiony odcień bronzera. Delikatny efekt daje. Pewnie można ją budować, ale ja już nie będę dokładać, bo nie wiem, co mi wtedy wyjdzie. Więc zostawiam to tak, jak jest. Dobrze, robię drugą stronę twarzy i przejdziemy do kolejnego produktu. Ok, bronzer już mamy na całej twarzy. I teraz przejdziemy już do różu. Robię tak jak ja zawsze po kolei. Najpierw właśnie nakładam bronzer, potem róż, potem rozświetlacz. I róż dzisiaj wezmę pewnie ten koralowy odcień. Zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Tak wygląda róż. Tutaj jeszcze nie ma. Powiem Wam, że ładny odcień jest tego różu. Daje taki naturalny rumieniec. Podoba mi się. Róż mi się podoba, ten koralowy. Także ładnie to wygląda. No i tak wygląda róż. Ładnie. No i dobrze. I przechodzimy już do ostatniego produktu z tej palety. Jest to rozświetlacz. Zobaczymy, jak on wyjdzie.
Widać go coś w ogóle? Tak, troszeczkę widać. Daje taki naprawdę bardzo naturalny efekt. To nie jest taka tafla, to nie jest taki błysk, tylko to jest naprawdę subtelny efekt. Jak ktoś lubi mocniejszy błysk, to no nie będzie zadowolony. Ja powiem Wam, że mam mieszane co do niego uczucia, co do tego rozświetlacza. Nie wiem, jak potestuję go dłużej może, to może się przekonam. Okej, wykorzystaliśmy już wszystkie, powiedzmy prawie wszystkie produkty, bo były dwa rodzaje pudru i dwa rodzaje różu. Mogłabym niby w jednym filmie to wykorzystać, ale nie wiedziałam, jak mi to wyjdzie, a też wychodzę z domu, więc poza kamerą zrobię brwi i usta i przyjdę do Was z podsumowaniem tej paletki. Tak wygląda skończony makijaż. Makijaż, no można tak powiedzieć, zrobiony tą paletką, właściwie makijaż twarzy, tak można to nazwać. I powiem Wam tak, mam mieszane uczucia co do tej paletki. To znaczy, opakowanie jest fajne, metalowe, takie porządne, grafika przepiękna. W środku powiem Wam tak, że tutaj te przerwy między tymi produktami są bardzo wąskie. Nie użyjemy na nich takich szerszych pędzli, jak tutaj używałam dzisiaj, bo mi nachodziły na inne produkty. Więc do tego trzeba mieć troszeczkę mniejsze pędzle wybierać. Ale to już takie moje preferencje, że ja nie do końca przepadam za takimi paletami do twarzy, z tego względu, że właśnie za blisko siebie są. Pędzle trzeba do tego dobierać mniejsze. Ogólnie kolorystyka tej palety na pewno się sprawdzi u bladziochów. U mnie powiem Wam, że tak jak teraz jestem już, straciłam tą opaleniznę, nie jestem już opalona, to jest ok, ale myślę, że tak na wiosnę, lato to ta paletka u mnie się nie sprawdzi, bo nie będzie tego bardzo widać.
Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Dużo dobrego słyszałam o produktach z Hourglass, zawsze marzyłam. A, jeszcze powiem Wam, że jest fajne takie magnetyczne zapięcie, to też luksus, czuć to. Dużo dobrego, znaczy się dobrych opinii słyszałam o tych paletach, zwłaszcza tych właśnie do twarzy z Hourglass. I powiem Wam, że ja mam trochę mieszane uczucia. Z jednej strony jestem trochę na tak, z drugiej trochę na nie. Także no ciężko mi powiedzieć tak w 100%, że tak, albo w 100%, że nie. Mam mieszane uczucia, tak jak Wam powiedziałam, ale to widocznie też jest od moich preferencji, typu, że właśnie tutaj za blisko są te produkty i tak dalej. Same produkty w sobie są w porządku. Zobaczę jeszcze, jak się w ciągu dnia będą nosić i tak dalej. Ale jeśli chodzi o produkty, to jest ok. Można budować ten efekt, jak potrzebujemy mocniejszy. Także spoko. Ale czy to jest warte takiej kasy? To nie wiem. Szczerze Wam powiem, że nie wiem. Ja uważam, że cena tej palety i ogółem produktów z Hourglass jest przesadzona. Ja tak uważam. To jest taka moja opinia. Wy możecie mieć inną albo jeszcze odmienną, w przeciwną stronę, że nie i w ogóle. Ale ja uważam, że cena tych produktów z Hourglass no jest przesadzona, bo nie uważam, żeby to nie wiem jaki efekt wow robiło, żeby tyle kasy na to wydawać, tak szczerze mówiąc. Także fajnie, cieszę się, że dostałam to w prezencie, że mogłam to przetestować, poznać tą markę. Także cieszę się dzięki Ani, także Aniu, bardzo Ci dziękuję za prezent urodzinowy. Także super. Napiszcie mi w komentarzach, co Wy sądzicie o tej palecie, czy ją macie, czy zastanawiacie się nad kupnem jej. Jestem ciekawa Waszych opinii, co Wy o niej właśnie sądzicie. Co ja sądzę, już wiecie. Także czekam na Wasze komentarze, a tymczasem już życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia. Cześć!